Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będziemy sobie oglądać różne filmiki na YouTubie związane z nowymi modelami z firmy Breyer. I są to nowości, które pokazali nam w ostatnim czasie. Między innymi, jak już widać, pierwszy filmik to będzie kolekcja na drugą połowę roku, czyli między innymi Regular Rany, czyli takie normalne modele, które możemy wszyscy kupić, nie żadne specjalne, halloweenowe modele, jakieś pins oraz inne końskie produkty. Więc to będzie pierwszy filmik, a potem jeszcze, jak film nie będzie za długi, to sobie obejrzymy jeszcze takie modele specjalne, limitowane z Premier Clubu i inne tego typu konie. Więc tak jak zawsze wyrażę w tym odcinku swoją osobistą opinię o wszystkich koniach, które dzisiaj zobaczycie. I linki do wszystkich filmów, które dzisiaj obejrzymy, znajdziecie w opisie tego odcinka. Więc zaczynajmy. Na początek skala z Debut Mates i tutaj mamy, jak widać, takie oto koniki. Wydaje mi się, że to będzie jakaś seria tych saszetek niespodzianek, tak to przynajmniej wygląda, że można zdobyć sześć różnych ras. Będą one dostępne od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli w zasadzie już są na świecie. W Polsce jeszcze nie, raczej nie, ale tak to właśnie wygląda. Mamy tutaj różne znane i mniej znane mi moldy. Ale jak tak patrzę na te maści, które są dostępne, to szczerze mówiąc nie wszystkie mi tak za bardzo przypadają do gustu. Ciężko też wszystko stwierdzić, jak one wyglądają, bo wiecie, te zdjęcia nie zawsze oddają ten prawdziwy wygląd, ale gdybym miała tak na teraz powiedzieć, co mi się najbardziej podoba, to ta trójka tutaj jest całkiem spoczko. Nawet mi się podobają te maści. Ten też wygląda całkiem spoko, a te dwa raczej nie. Ten moim zdaniem jest najgorszy z tych wszystkich. Ogólnie nie jestem fanką wielką tego moldu, więc no, zobaczmy co dalej. O, teraz już będą Classics, i, czyli Freedom Series. Okej, tutaj mamy The Black Stallion Horse and Book Set, czyli seria koni oraz dołączonej też książki o tym koniu. Tutaj mamy, to jest chyba koń arabski, z tego co się nie mylę, taki mold, tak przynajmniej mi się wydaje. I szczerze mówiąc nie jestem jego fanką, Nie podoba mi się totalnie, zwłaszcza ta grzywa i ogon. A w tej czarnej maści w ogóle źle wygląda, bo zobaczcie, nie ma w ogóle żadnego cieniowania, tylko po prostu taka czarna plama, bym powiedziała, może z jakimś białkiem w oczach i tylko tyle, więc moim zdaniem słabo. O, tutaj mamy takiego oto konika. Kojarzę go z maści Cupcake. Może wam się gdzieś tutaj wyświetli zdjęcie, jeśli nie kojarzycie. A tutaj mamy Red Velvet. I ja Red Velvet kojarzę z takim ciastem amerykańskim, takim bardzo znanym. Więc tutaj akurat mamy właśnie konia, który właśnie reprezentuje ten, to, to ciasto amerykańskie. Czyli cały koń jest czerwony i tutaj ma taką kolorową posypkę. I jest to oczywiście dekor, więc nie jest to normalny koń. No, ale jak mam być szczera, no to nie, nie przepadam za bardzo za tymi dekorami i ten koń też mi się nie podoba, <laughs> bo no jednak trochę dziwnie wygląda. To malowanie jakoś tak nie za bardzo przekonuje. O, teraz już skala traditional. Okej, pierwszy koń to jest Old Glory, jak widać, i jest to też dekor, z tego co widzę, przezroczysty, który jest pomalowany na flagę Ameryki, w zasadzie flagę Stanów Zjednoczonych, tak dokładniej. I powiem wam, że to jest bardzo ciekawy koncept. Na pewno taki dla y, ludzi <laughs> pochodzących ze Stanów Zjednoczonych to głównie, ale jeśli ktoś lubi po prostu Amerykę, Stany Zjednoczone, no to myślę, że dla kogoś takiego fajny byłby to koń. I moim zdaniem całkiem ciekawie on wygląda, że tutaj cała jego głowa tutaj aż do kłąbu, tutaj mamy czerwono takie białe barwy, a cała reszta tutaj jest takie fajne przejście z czerwonego, takiego różowego fioletu do niebieskiego gwiazdki i cały ogon tutaj jest już niebieski, takim trochę fioletem nawet, a końcówki tutaj, końcówka ogona i nogi, kopyta tutaj są przezroczyste. I te wszystkie tutaj białe elementy też pewnie są przezroczyste, więc całkiem ciekawie to wygląda. Nie do końca wchodzi w mój gust, bo nie lubię dekorów, ale całkiem ciekawie on wygląda. Okej, tutaj mamy konika na moldzie Zeniniatty, czyli Tis the Lay, Tis the Love w zasadzie. I jest to taki gniadoszek. Widać ogier, bo tutaj widać jego puzdro troszkę. I powiem wam, że bardzo ładnie wygląda w tej maści ten mold. Ogólnie bardzo bym chciała kiedyś mieć Zeniniattę. I nie wiem, czy akurat chciałabym mieć z tego moldu kongę, ale powiem wam, że ta maść bardzo mi się podoba. Ma bardzo fajne tutaj odmianki i samo to cieniowanie i ogólnie sam wygląd konia bardzo fajny, więc może jak ten koń wyjdzie, to czemu nie?
Okej, tutaj mamy konika K B Omega Fahim. Jest to mold L V Integrity, jeśli się nie mylę, to jest chyba to. Też chyba ogier albo wałach. Cały czarny koń bez cieniowania oczywiście, ale ma jakieś odmianki. Myślę, że też jest całkiem ładny, bo ja ogólnie lubię ten mold, więc wygląda bardzo ładnie, ale nie wiem, czy bym ją kupiła w tej maści. Bardziej chyba mi się podoba L V Integrity. Tutaj mamy kolejnego konia. Tego moldu ja w ogóle nie lubię. Jest to M C Marts of Charm. Może niby ładna maść. Całkiem spoko wygląda, bo jest to chyba ten mold American Saddlebred. To nie, nie podoba mi się on totalnie. Zresztą ja nie za bardzo lubię wyglądu tej rasy, więc ten akurat koń nie za bardzo mnie przekonuje, mimo że maść wygląda całkiem ciekawie. O, tutaj się zaczynają konie na Halloween tegoroczne. I tutaj mamy Thriller. Jest to koń na moldzie Gypsy Bannera. Taki, powiedziałabym, skeleton, taki szkielet. I zobaczcie, to jest napisane Glows in the Dark, co oznacza, że cały ten koń, albo chociażby część z niego na jego ciele świeci w ciemności, co jest moim zdaniem genialne. Bardzo bym chciała mieć kiedyś konia z firmy Breyer, który świeci w ciemności. Mam nadzieję, że mi się to uda. Natomiast ten koń, no cóż, to też jest kolejny dekor i raczej mi się nie podoba, pomimo tego, że wygląda jak szkielet, ma tutaj takie różne wycięcia, coś takiego, ale no jakoś tak mnie nie przekonuje, szczerze mówiąc. Niby może wygląda fajnie na okres halloweenowy, ale jednak tak na stałe to nie chciałabym go mieć. Teraz inne produkty Breyera. O, tutaj bardziej coś dla dzieci, czyli taka głowa, jak widać, jednorożca, która ma tutaj taką oto grzywę jakby ze sztucznych włosów, którą możemy stylizować. To jest bardziej oczywiście dla dzieci, mam tutaj różne akcesoria do tych włosów. Jest to Stardust Styling Head. No, nie będę się na tym dłużej rozwodzić, bo nie za bardzo mnie to interesuje. O, tutaj mamy, zobaczcie, przypin-, przypinki z różnymi modelami z Breyera. Bardzo ciekawa rzecz. Tego wcześniej chyba nigdy nie było, z tego co kojarzę. I powiem wam, że one wyglądają super. Bardzo detaliczne i naprawdę prześliczne. Mega mi się podobają. Gdyby były dostępne w Polsce, to bym od razu je kupiła, bo najbardziej bym chciała tą z obsidianem pięknym. Ale naprawdę prześliczne. Ta też z tym koniem z Premier Clubu jest super. Naprawdę śliczna. Tutaj mamy taką jakby plakietkę z Old Glory, czyli tym modelem, jak widać, z tą flagą Stanów Zjednoczonych.
Zaraz ci pomogę, Leosiu. Już. Już. Spokojnie. No. Co się stało? Pazurem się zahaczył. O Boże, Leon, to całe, całe prześcieradło pohaczyłeś. Dziury zrobiłeś, Leon. Okej, jak już mówiłam, mamy tutaj te plakietki z Old Glory. No, powiem wam, że one ładnie wyglądają. Bardzo mi się to podoba. Że, więc jeśli ktoś kupi ten model, no to może mieć też plakietkę, więc bardzo fajne. O, tutaj mamy jeszcze więcej rzeczy z tym Old Glory, jak widać kubek, piłka, czy coś takiego i torba. Wszystko bardzo fajne. Widać, że to jest taka cała seria właśnie z tym koniem, więc chyba on jest dosyć mocno reklamowany w różnych produktach, jak widać. O, zobaczcie, nawet koszulka z tym koniem. To jest akurat dla kobiet i chyba taki mniejszy rozmiar dla dzieci, więc no wow, jestem w ciężkim szoku. Tyle rzeczy z jednym koniem. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. O, ale tutaj na przykład mamy jeszcze koszulkę z tym dekorem Ho. Powiem wam, że ta koszulka jest bardzo ładna, bo ona nie przedstawia tego modelu tak naprawdę, tylko jakby prawdziwego konia, po prostu z tymi kolorowymi elementami, które są na tym modelu. Bardzo fajna koszulka. O, tutaj mamy jeszcze taką plakietkę jakby, czy coś? Nie, to jest chyba, a może to jest blanket. To chyba jest ta poszewka na poduszkę, tak mi się wydaje, bo tak to wygląda przynajmniej, więc bardzo fajne. Takich rzeczy jeszcze nie widziałam w firmie Breyer. Tutaj kolejna koszulka, też dla kobiet z takim oto koniem. To jest Mold Paint Me a Pepto, taka fioletowa. No ładna, nie powiem. No tutaj oczywiście zakończenie, który z nowych modeli na drugą połowę roku jest twoim ulubionym. Napisz w komentarzu. No. <clears throat> Okej. I to jest w zasadzie wszystko z tego oto filmiku, więc spotkam się z wami za chwilkę w filmach, w których zobaczymy modele z firmy Breyer, takie bardziej limitowane, specjalne, więc widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, teraz mamy nowości na BreyerFest dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeśli nie wiecie, co to jest BreyerFest, to to jest taki cały event związany z modelami firmy Breyer, organizowany tylko w Stanach Zjednoczonych, raczej chyba w wakacje, z tego co się orientuję. No i tam można chyba kupić modele Breyera i są różne takie rzeczy związane z Breyerami. Chyba można zaprezentować swoje modele, nie wiem do końca co tam dokładnie jest, jakie są przede wszystkie atrakcje, ale można powiedzieć, że jest to coś w stylu mm, targów, które mamy u nas w Polsce, jak na przykład Cavaliada. To jest coś w tym stylu.
Więc teraz y, zobaczymy sobie, jakie modele w tym roku będą na BreyerFest, które są tylko dostępne na tym evencie. I tutaj na samym początku widzicie tylko głowę jednego z koni. Jest to mold bodajże Altynai, takie oto piękne niebieskie oczko rybie. I jest to koń maści Perlino, taki oto piękny. No. Gdzieś tu chyba w tym filmie też jest cała jego sylwetka. O, tak. Jak widać jest tysiąc osiemdziesiąt sztuk, tak mi się przynajmniej wydaje. I tu jest nawet podana cena. I tak właśnie wygląda ten koń w całej okazałości. Tutaj widać jego zrobione kasztany, ale powiem wam, że ta maść jest przepiękna. Bardzo mi się podoba ten koń. Ten śliczny jest. O, tutaj możemy go zobaczyć w różnych tutaj miejscach, w przybliżeniu. Bardzo fajne przedstawienie. Czekajcie, bo to jest nie to, tylko o, tutaj z drugiej strony. Naprawdę śliczny konik. Bardzo mi przypomina też klacz z kolekcji, tą piękną Perlino. No. Tutaj kolejny konik, też bardzo ładny, ale nie wiem, co to do końca za mold, ale już widać, że jest srokaty. Dobra, zobaczmy, może będzie tutaj... A, to jest cała sylwetka, więc tak wygląda ten konik. Bardzo ładny. Tutaj widać taka maść w stylu apaluzy, bym powiedziała. Bo nie jest to srokacz, tak jak myślałam, tylko bardziej taki apaluza już. Bardzo ładny. To jest... Nie, to jest ogier, bo widać tutaj puzdro. Ale bardzo ładna maść, naprawdę. Nie wiem, co to do końca za koń, bym musiała się dowiedzieć. Ale naprawdę śliczne. Zobaczcie, ma nawet pomalowane oko. Tutaj brązowe, brązowa tęczówka. Super. To nie, ale tutaj mamy kolejnego konia. Ale piękna maść. Zobaczcie, taki srokacz. Śliczny. O, tutaj z innej strony. Też chyba ogierek, z tego co widzę. O, i tutaj mamy porównanie z prawdziwym koniem. Super. Naprawdę piękny. Niezwykłe maści. Prawda. Widzicie? O, tutaj zbliżenie na oko, tutaj na głowę. Super. Tutaj kolejny koń, ale piękny, tutaj taki, jak widać, z jabłkowitością. Super wygląda. Tutaj szczotki pęcinowe takie. O, tutaj z drugiej strony dwa tysiące sztuk. Tutaj cena. O. <clears throat> I tutaj mamy taką oto grzywę. Bardzo fajnie, trochę przypomina fryzę, ale to mi wygląda bardziej na takiego może Andaluza czy coś. Nie wiem do końca. Zbliżenie na nóżki, też ma kasztany tutaj ładnie zrobione. No, super. O, tutaj zobaczcie, ma w różnych miejscach tutaj jabłkowitość widoczną. Dobra, co mamy tu dalej? Czy coś jeszcze tu jest? Bo tutaj są też inne rzeczy, nie tylko pokazane modele. To nie jest koń, <laughs> tylko to jest jakiś byk, krowa, ale bardziej chyba byk, tak wygląda. Bo tutaj jest w takiej pozycji, jakby chciał kogoś trafić, wiecie, tymi swoimi rogami. Tysiąc sztuk, tutaj taka cena. No, też bardzo ładnej maści jest ten byk. Bardzo fajnie on wygląda, muszę powiedzieć. Naprawdę mega realistyczne. Zobaczcie te wszystkie jego zmarszczki, tutaj te wszystkie detale tego ciała.
Wow, muszę powiedzieć, że jestem w szoku. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Ta maść taka łaciata. Pięknie to wygląda. Tu nie mamy nawet takie zdjęcia jakby z dawnych czasów. Starożytne. Mm, fajne. O, tutaj jak ja zobaczyłam po raz pierwszy tego konia gdzieś na Instagramie, to po prostu się zakochałam. Zobaczcie, to jest Mold Marwari, bo ma te charakterystyczne uszy. Jejku, on jest taki przepiękny. Zobaczcie, jaką on ma maść. Po prostu, och, gdyby tylko był dostępny, to ja bym od razu go kupiła. Prawda, przepiękny koń. dwa tysiące sztuk tylko. Wow, prawda. Ten chyba najbardziej mi się podoba z tych wszystkich tutaj. No zobaczcie, po prostu cudo, prawda. Przepiękny. Tutaj kolejny koń to jest Mold Valegro, w takiej oto niezwykłej wersji dekora. Przepiękne przejścia kolorystyczne, takie tęczowe. Tutaj ma takie nawet złote plamki od tarantowatości. Złote kopyta. No po prostu przepiękne są te przejścia tutaj kolorów. Zobaczcie, tutaj od takiego różowego na pyszczku, tutaj taki czerwony, wszystko ładnie przechodzi. Tutaj pomarańcz, żółty, zielony, niebieski, taki ciemniejszy niebieski, fioletowy na ogonie. Tutaj takie wielkie odmiany w nogach, wręcz nawet srokatość. No po prostu przepiękny. Moim zdaniem to jest chyba najpiękniejszy dekor, jakiego w życiu widziałam. No zobaczcie, tutaj z drugiej strony. Przepiękny jest. Prawda. To jest chyba mój drugi faworyt po tym Marwari, bo też jego zobaczyłam, to po prostu wow. No zobaczcie, w tych przybliżeniach jak wygląda. Przepiękny jest, prawda. O. I tutaj mamy wszystkie modele, jak widać na jednym zdjęciu. Po prostu są przepiękne, przepiękne mają maści. Moimi faworytami jest właśnie ten Mold Valegro i ten piękny Marwari. Prawda, przepiękne są. No tutaj właśnie też są wszystkie pokazane. No i to jest w zasadzie wszystko, co możemy zobaczyć w tym filmie. Naprawdę przepiękne są te konie i szkoda, że ich w ogóle nie ma w Polsce. Niestety, ale no cóż. Ale można sobie chociaż na nie popatrzeć, jakie są śliczne. Naprawdę jestem zachwycona. No więc za chwilę jeszcze um, obejrzymy sobie jeszcze jeden film, też z takimi bardziej specjalnymi modelami, takimi limitowanymi. Okej, i ostatni film, który będziemy dzisiaj oglądać, to są kolejne nowości na BreyerFest dwa tysiące dwudziestego pierwszego i bez dalszego przedłużania przejdźmy już do tego. Tutaj na samym początku taki oto koń na moldzie Catch Me i zaraz zobaczymy, czy tutaj jest może jakieś jeszcze lepsze jego zdjęcie. Zaraz zobaczymy, czy tutaj tak tylko spojrzę. Tutaj są jakieś inne konie jeszcze, ale chyba Nie widzę, szczerze mówiąc. Dobra, więc będziemy oglądać tylko takie coś, taką jakby etykietkę z tym. To jest chyba informacja o biletach na BreyerFest, czy coś takiego. Ale tak właśnie wygląda ten koń, taki, taka tarantowata maść, może w stylu Apaluzy. Powiem wam, że całkiem ładna ta maść, tylko nie do końca mi się podoba ta grzywa, ten jej kolor. To akurat nie za bardzo mi się podoba, ale sama maść jest naprawdę śliczna. Bo wszystkie maści w tych koniach właśnie na BreyerFest są przepiękne. Dobra, jedźmy dalej, bo tutaj dopiero tutaj są kolejne modele. Więc tutaj mamy takiego oto konika, takiego oto malowaniu. Przepięknie wygląda. Jest to ogierek. Nawet ma pomalowane oczy na brązowo. No zobaczcie, jaki on jest piękny. Nie pamiętam do końca, jaki to jest mold, ale pewnie wam się gdzieś pojawi nazwa. Ale przepięknie wygląda w tej maści. Taka myszata, srokatość jeszcze, ale prześliczne. Jeszcze przybliżenia oczywiście. No zobaczcie, przepięknie wygląda. Teraz kolejny koń, jest trzy i pół tysiąca sztuk, taka cena. No i tutaj mamy taką dosyć nietypową maść, nawet nie wiem, jak ją nazwać do końca, ale jest to koń na moldzie na takiego konia skaczącego. No i jeśli chodzi o tą maść, to jest ona bardzo nietypowa, ale szczerze mówiąc nie wiem, co o tym powiedzieć, czy mi się podoba, czy nie, bo tak jednak nie wiem do końca, co to jest za maść, więc tak ciężko mi chyba powiedzieć. O, z tej strony wygląda tak. No powiem wam, że ładny koń, ale nie wiem, tak jakoś mam mieszane uczucia. O, ale na przykład z drugiej strony wygląda już normalnie. Nie ma tych dziwnych kresek jak u zebry <laughs> czy coś. Okej. Co my tu mamy dalej? Tutaj to nie, ale tutaj to jest już skala Stablemates. I tutaj mamy takiego oto konika, takiej maści, bardzo ładny, taki Appaloosa trochę. No, ślicznie wygląda. Tutaj z drugiej strony też. O, tutaj konik stojący dęba, mold Lipizana. Prześlicznie wygląda w tej maści. Bardzo nietypowa, ale śliczna. Bo to jeszcze wcześniej był chyba jakiś inny, czy mi się wydawało? Nie, dobra, może nie. O, ale tutaj mamy kolejnego konika, też prześliczny, naprawdę. O, tutaj taki oto siwek, super wyglądają. Czekajcie, bo to chyba było jeszcze zdjęcie całej bandy. O, tutaj wszystkie koniki razem, czyli to jest w zasadzie chyba taki zestaw. Prześliczne, ale te maści to jest hit. A tutaj jeszcze był chyba jeden jakiś. O, tutaj na moldzie Araba. Przepiękny. Zobaczcie, jaką ma maść, taką, taka bułana, ale jednak ze srokatością, taki chyba bardziej jeleni koń. Przepiękny. Czy jest tu więcej jego zdjęć? Chyba nie. Dobra. Ale tutaj widzę, mamy jakiegoś dekora, takiego oto w takich kolorach.
Bardzo fajne przejścia kolorystyczne. Jak widać, taki trochę miszmasz kolorystyczny. Różne barwy i też taka srokatość nietypowa, taka złota. No, muszę powiedzieć, że całkiem ciekawie wygląda. Czy przybliżenia. Bardzo ładne ma te kolory. O, czy coś tutaj jeszcze mamy? Aha, tutaj jest jeszcze jeden konik, też bardzo ładnej maści. Tutaj mamy chyba porównanie z prawdziwym, czyli to jest, jak widać, Golden Pearl Andalusian Stallion, czyli Andalus. <clears throat> Bardzo ładny koń, muszę powiedzieć. Naprawdę niezwykłe maści stworzyli w tym roku na BreyerFest. O, to jest też skala Stablemates, bo poznaję, bo mam ten mold nawet u siebie w kolekcji. Czyli jest to galopujący arabek. Takiej maści bardziej dekoracyjnej, ale też przepiękny. Zobaczcie, jaki fajny taki niebieski, taki chłodny. Pięknie wygląda. O, tutaj mamy dębującego konika w bardzo nietypowych kolorach. Hmm, powiem, że fajne. O, tutaj Cześko, Czesiek. Pięknie wygląda taki perłowy koń. O, ten akurat nie za bardzo mi się podoba, jednak to nie jest mój kolor. Zobaczę, nie za bardzo. Ale zobaczcie, tutaj mamy cały taki właśnie zestawik takich Stablemates, jak dekory, bym powiedziała. Bardzo ładne mają kolory. Czy z tej strony. No i to jest w zasadzie wszystko, co możemy tutaj zobaczyć. Jeszcze tutaj przybliżenie na te wszystkie figurki. No, więc to by było w zasadzie wszystko w tym prawdopodobnie dość długim filmiku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, jeśli Wam się spodobało. Wiem, że lubicie takie odcinki, więc zostawcie dużo łapek w górę i zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Pamiętajcie też o zajrzeniu do opisu filmu oraz do przypiętego komentarza, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach i dajcie koniecznie znać w komentarzach, który z tych modeli przypadł Wam najbardziej do gustu. Najlepiej, żebyście podali minutę, w, w którym momencie pojawił się właśnie ten koń, który najbardziej Wam się spodobał. Także do zobaczenia.